Dzień dobry. Jest rześki poranek. Jesteśmy nad jeziorem. Tam z tyłu je widać. Tam reszta ekipy powoli wstaje. Ja spałem w namiocie. O, dzisiaj wam to pokażę lepiej. Na ścieżce. <laughs> Wczoraj było ciemno, już nie było gdzie szukać, nie było czasu szukać lepszego miejsca, więc rozłożyłem się tam, gdzie było płasko, gdzie się dało. Proszę bardzo. Nie jest to perfekcyjnie rozbity namiot, ale na swoją obronę mogę dodać to, że rozkładałem go pierwszy raz. Ech, my friend przysłał go dosłownie przedwczoraj, więc w domu tylko go otworzyłem, zobaczyłem, czy wszystko jest to, co powinno być i tyle. No i szczerze mówiąc, nie polecam uczyć się rozkładać namiotu pierwszy raz w nocy <laughs> w lesie. No ale co? Myślę, że jutro już będzie lepiej. Jutro, no dzisiaj, dzisiaj. Dzisiaj wieczorem postaram się go rozkładać już za dnia, tak żeby, tak żeby zrobić to troszkę lepiej. No i co? Poranna toaleta, jakieś śniadanko, zwijamy obóz i idziemy. Jest kapelusz, tryb przygodowy włączony. Powoli się zbieramy. Maciej chowa swoje zabawki. Proszę, tu Mateusz dojada drugie pierwsze śniadanie. Z tyłu jeziorko. No, w takich okolicznościach spaliśmy dzisiaj. E, no długo nam schodzi pierwszy dzień. Będziemy rozdawać jakieś karne nagrody <laughs> dla ostatniego. E,
Bierę, bierę wszystko.
e, ale myślę, że już jutro będzie lepiej. W sumie nie jest tak źle, jest godzina szósta, szósta ile? Szósta dwadzieścia dwa, jest źle. Jest źle.
<laughs> Nie jest tak źle, jest szósta.
<laughs> Myślałem, że jest trochę lepiej.
O kurwa, nie jest.
No ale co, dzień jest długi. Dziś musimy dojść aż za Park Narodowy, bo w Parku Narodowym nie możemy się rozbijać, więc przynajmniej do miejscowości o wdzięcznej nazwie Męcikał musimy dojść.
Tak naprawdę to nie możemy się nigdzie rozbijać.
Ech, ci, co on tam mówi w ogóle, nie wiem, nie wiem. No, to, to co? To my powoli plecaki na grzbiet i, i widzimy się po drodze.
No i przekroczyliśmy Brdę. Znowu. Drewnianym mostkiem. Z takimi ograniczeniami. Tam ktoś sobie nocował w kamperze. Hmm. Słonko już grzeje. Jest ładnie. Jest ładnie. Asfalt. Bierzemy co dają.
Czy ja wziąłem Voltaren ze sobą, kurwa?
Tak, pierwsze małe podejście i proszę, i kije w ruch. Wchodzimy do Swornych Gaci Małych. Jest chwila <laughs> oddechu od komarów. No, to chyba zrobimy krótką przerwę. E, rozglądniemy się na tutejszej plaży. Może nie. No, zobaczymy. Na razie się dobrze idzie. Gdyby nie te komary, to naprawdę jest, jest bardzo ładnie. Szlak tutaj był bardzo ładnie poprowadzony taką ścieżką e, w ładnym lesie. No tylko gdyby nie te krwiopijce. Ech.
E? On sam?
Ja nie wiem, co to robi.
Jest jednak <laughs> postój. Humory dopisują. Rzeczy suszymy.
Nie.
E, stópki wietrzymy.
Dobra, pójdę do tego telefonu. Go chowałem do kieszeni, puściłem obok.
No i co? Jest sympatycznie. Proszę, wakacyjna łódź.
Sudokrem to jest nasz, to nasza łódka.
Nasza.
Sudokrem jest. Drugie, drugie śniadanie.
Cudokrem.
Jest pięknie.
Pierwsze śniadanie, ale to za godzinę.
Szlak Brdy, Konarzyn czternaście i pół kilometra, a w drugą stronę, no proszę bardzo, sto czterdzieści siedem.
Jest jak ta ciężarówka.
Wychodzimy z Małych Swornych i wchodzimy do Parku Narodowego. To będzie najprawdopodobniej ta najładniejsza część szlaku. Tak by przynajmniej wskazywał sam fakt, że będziemy szli przez Park Narodowy. Ale, ale później też podobno będzie ładnie. Proszę. Idziemy.
Maciek wyciągnął swoją odblaskową płachtę, żeby go jakiś motokrosowiec nie rozjechał. <laughs> No. Takie ładne okoliczności przyrody w tymże Parku Narodowym. A co najważniejsze, nie ma komarów. Nie wiem, jak oni to robią, ale widocznie komary są szkolone i nie wlatują do Parku Narodowego. Albo śpią w dzień, nie wiem. Jakoś to chłopaki ogarnęli i tu jest całkiem przyjemnie. Nie dość, że ten szlak jest taki ładny, dukta piękna, las ładny, no to nie ma komarów, czyli na razie największego minusa tego, tego szlaku. I oby tak dalej, oby tak dalej.
Jak ta dupa. Panie Piotrze, y...
No i doszliśmy do miejsca, gdzie tak, tak, gdzie można odbić, no dosłownie parę metrów, żeby zobaczyć dąb Bartuś.
Dąba tam, tak?
Tak. Ale tu jest ładnie, naprawdę. Jak weszliśmy do Parku Narodowego, no to inny świat. Nie ma komarów, szlak wygląda wręcz za ładnie. E, las jest piękny. Brda, proszę. Jaka czyściutka, wow. Zaraz wam może pokażę. Proszę. O, jakie rybki. Zaraz wam pokażę.
Mają tu dobrze.
A oto i on, dąb Bartuś.
No mam, parcie w barku mam.
Takie coś znaleźliśmy. Kto wie, co to jest?
Ja wiem, ja wiem, wujku, ja. <laughs>
Ty się nie odzywaj. <laughs> Zobaczcie, no takie, taka duża budka dla ptaków, tylko taka bez dziury, więc trochę dziwna budka, no ale jakby ktoś wiedział, co to jest, to dajcie znać, bo Maciej wie, ale nie powie.
To bez dziury. Ja wiem. A po co te metalowe kółka tam?
<laughs> No, taka ciekawostka.
Winda.
A szlak w borach cały czas piękny, cały czas bez komarów. I tak powinno być od początku. Idzie się teraz super, można się zatrzymać. Niekoniecznie po to, żeby zabić kolejnego komara. No.
Tam zmierzę.
Ja też stup.
I poszli.
Sworne Gacie. Te większe. Tak.
Tym razem bo nic głupiego nie powiem.
Jest kościół, parking, drogowskaz i sklep. No i gdzie zmierzamy? No oczywiście, że do sklepu. No a zrobimy znowu przerwę. Nie wiem, który to kilometr dzisiaj, ale już tak na pewno ponad dycha, pewnie z trzynaście. Może nawet. Zaraz sprawdzę, to wam powiem. Ale to po przerwie. I już wyszliśmy ze Swornych Gaci. Całkiem sympatyczna miejscowość, yy, malutki sklepik. No jest żabka, ale obok jest taki sklepik z ławeczkami, można sobie usiąść, miła pani sprzedaje. Teraz wchodzimy do lasu i taki widok, o proszę. A tutaj jeszcze nadleśnictwo robi zapasy na święta i już ścina choinki. Później będziemy mieli, później będą mieli łatwiej, nie? Już, już ścięte są. I to całkiem sporo tych choinek jest, nie że tam jedna kubka, tylko całkiem dużo. Ot taki pomysł na biznes. No, coraz więcej tych choinek. <laughs> O. Testuję nowy patent w telefonie. Nagrywanie dwoma kamerami równocześnie. O. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Tam kajak.
Weszliśmy na sporą skarpę. A właściwie to jakąś wydmę. Albo morenę. Taka jest tam skarpa na dół. I ktoś płynie kajakiem Brdą. Leniwie sobie płynie. No, a my idziemy taką ścieżką. Bardzo ładną. Uff. Cały szlak, tak jak chyba wcześniej mówiłem, ma te sto sześćdziesiąt kilometrów, niecałe, zależy kto liczy. Ale co mnie zdziwiło, że w sumie na tym szlaku jest dwa tysiące metrów przewyższenia w górę. No i tak co kawałek jest taka górka. Trzeba wejść właśnie pod jakąś wydmę lub, lub morenę. No ja muszę przyznać, że takie urozmaicenie terenu bardzo fajnie wpływa na, na odbiór szlaku. No i odkąd skończyły się komary, jest naprawdę przyjemnie i, i wędruje się. I daje to radość. Nie trzeba się cały czas odganiać. No zobaczcie, jaka ścieżka. O.
No i tak, zeszliśmy nad samo jezioro i teraz do góry. Bardzo ładna ścieżka. Bardzo ładnie. O właśnie. Całkiem sporo tych przewyższeń, naprawdę. O. Jesteśmy w Drzewiczu, na przystani. O, proszę. Kajaki zaparkowane. E, woda, plaża. No, skorzystaliśmy z okazji i trochę się opłukaliśmy z Maciejem. Nasze boskie ciała. <laughs> Mateusz, Mateusz był w sklepie, w restauracji. Naprzeciwko jest restauracja, pewnie tam za chwilkę podejdziemy. E, bardzo fajne miejsce, bardzo fajne miejsce, żeby odpocząć. No, około godziny czasu tutaj spędziliśmy. E, I teraz co? No, idziemy dalej. Mamy ponad dwadzieścia kilometrów dzisiaj zrobione, czyli taki półmetek. No, myślę, że czterdzieści zrobimy dzisiaj bez problemu. Jest dość wcześnie. Jest godzina... Macie, która godzina? trzynasta?
dziewiętnaście.
trzynasta dziewiętnaście. No to całkiem znośny czas. Także idziemy. W Drzewiczu w restauracji zjedliśmy po lodzie. Skorzystaliśmy z toalety.
To ja zaczekam.
To zaczekaj. <laughs> Przeszliśmy przez Park Narodowy znowu. No i teraz mamy taki mały, mały pit stop na opatrywanie ran, toaletę. Pan się nie krępuje.
Wycieranie łez.
<laughs> No i co? Tabliczka na tym rozstaju szlaków tutaj mówi, że do Męcikała. Yy, mamy jeszcze sześć kilometrów. Proszę bardzo, jest mapa. Stąd wyszliśmy przed chwilą i jesteśmy gdzieś, gdzieś tu pewnie. No, nie, przepraszam, tu jesteśmy. Tak, jesteśmy tutaj. No. I zobaczymy, będziemy w Męcikale dość wcześnie. Yy, tak, Męcikał, bardzo ładna nazwa. <laughs> Zastanawialiśmy się, yy, jaka jest geneza tej nazwy.
Przekonamy się.
Przekonamy się, pewnie będzie jakaś tablica informacyjna. To się poczyta. Będziemy tam wcześniej, więc spokojnie, yy, spokojnie jeszcze pójdziemy dalej. Zrobimy może jakieś ostatnie zakupy yy, tam w sklepiku. Podobno jest i działa. Yy, no i, i co? Dzień jeszcze młody, więc nie jest źle. Idziemy przez takie wysokie trawy. Jest klimatycznie. Nawet bardzo. Kleszcze lubią to. <laughs> Tak, jest pięknie. No i znów idziemy wzdłuż jeziora. Samiutkim brzegiem, wąską ścieżką. Bardzo przyjemna część szlaku. Wprawdzie do jeziora nie ma takiego dojścia bezpośredniego. Cały czas jest skarpa, ale widać, że woda czysta. To jest aż dziwne, że mieszkam tak blisko Borów Tucholskich, a praktycznie tutaj nie bywam. Jestem tu chyba drugi raz w życiu, z czego pierwszy raz byłem praktycznie przejazdem. No, chyba trzeba będzie tutaj częściej wpadać, tylko w miesiącach, kiedy nie ma komarów. Albo przynajmniej aż tylu. No ale powoli zbliżamy się do, do miejscowości. Taki ładny most kolejowy sobie wisi. Całkiem wysoko. Nie wiedzieć czemu. Ale nie będziemy nim chyba przechodzić. Chyba będziemy szli zwykłym drogowym. Ale to pewnie dopiero w Męcikale. No, co jakiś czas jakiś rybak gdzieś siedzi w krzakach i, i coś łowi. A jak byk jest zakaz łowienia. No i docieramy do Męcikała. Męcikała, Męcikału, Męcikała.
Zaczęli?
Yy, no i teraz co? Yy, idziemy szukać sklepu. Yy, jest trochę dziwnie, bo mapy C Z pokazują, że trzeba iść o, tam główną drogą.
Pole. Tu jest cmentarz.
Znaki pokazują, że trzeba iść tędy, czyli takim mostkiem na ścieżce rowerowej. No chyba pójdziemy za znakami. I mam nadzieję, że nie ominiemy sklepu gdzieś tu po drodze. No, bo warto, warto zrobić kolejną przerwę. To jest nasz dzisiejszy trzydziesty piąty kilometr. Czy czwarty? No jakoś tak. No kawałek przyszliśmy dzisiaj. Więc nogą się należy przerwa. Trzeba zdjąć plecaki i chwilę odpocząć. No i to ostatni sklep przed dzisiejszym obozowaniem, także jakieś zapasy też trzeba zrobić. No i znów przechodzimy przez Brdę takim ładnym mostkiem nowym, rowerowym.
Całkiem sympatycznie to wygląda. O proszę. A tam mamy most drogowy. I tam idą spóźnialscy. Teraz spoczywamy. Tam jest ławeczka i sklep. Tylko tyle.
Jedyne co możesz powiedzieć, to
Jesteśmy już po wizycie w lokalnym sklepie. <laughs> Śmieszna historia. Poznaliśmy paru lokalesów.
Teraz nie umywa. Pełno. Najlepsza metoda.
nie używa do tego do, do zaszycia yy, grubego finisu księdza.
Idziemy dalej. <laughs> Tam jest kościół. O, tam wieżę widać z tyłu. No i <laughs> okazało się, że pod sklepem jest taka ładna altana z ławeczkami.
Wydłubywalne.
Są rozwieszone otwieracze do butelek <laughs> przy wejściu po obu stronach. No ale nie wolno pić alkoholu tam. <laughs> W sklepie sprzedają. Wszystko jest przygotowane, piękne kosze, pudełka pełne puszek po piwie, ale nie wolno, nie wolno pić, bo przyjeżdża policja i wlepia mandaty. Podobno wszystko <laughs> jest z inicjatywy księdza, który ma kościół naprzeciwko i chyba nie chce, żeby mu przed kościołem ludzie pili alkohol, więc kto wchodził, to nas ostrzegał, żebyśmy <laughs> przypadkiem piwa nie kupowali. Ech, taki to urok tych małych miejscowości. No i zgubiliśmy szlak.
Już musi, już musi donosić.
Tak, muszę donosić. <laughs> Nie no. Ścieżka po prostu zniknęła. Była i zniknęła.
Nie zgubili, tylko eksplorujemy te możliwości.
Eksplorujemy. Ech. No i znaleźliśmy szlak, ale wcale nie jest lepiej. <laughs> Oj. Nie jest lekko, nie jest lekko. I kolejna atrakcja. Na ścieżce, której prawie nie ma.
Przenoska. Jedyne, że nurt nie ciągnie.
Tak. Pokaż kapelusz, Piotr.
Wyszliśmy... <laughs> Co pokazać?
Pokaż kapelusz.
Wyszliśmy z nad tej rzeki do góry na drogę. I tam już się nie dało iść. Nie dało się iść, trochę się zmęczyliśmy. Cały mokry jestem. No i co się okazało? Jak wyszliśmy na tą drogę, to zobaczyliśmy <laughs> znak szlaku.
Ale tam na dole też był.
Tak, na dole też były znaki szlaku, więc no...
Ktoś tu nas zrobił tata wariata.
A, no, tam było przedzieranie się. Normalnie dżungla.
Oj, strasznie nas to zmęczyło. No już mamy za sobą, nie wiem, z trzydzieści pięć trzydzieści sześć kilometrów, więc słabo, tak na koniec, słabo. Hmm. Cały czas idziemy tą drogą. Co jakiś czas był znaczek szlaku. Teraz już nie ma. No a to dlatego, że nie ma wysokich drzew. Wszystkie drzewa są młode. No bo to jest ten fragment, to jest ten obszar, na którym w dwa tysiące chyba siedemnastym była ta katastrofa. No, przeszło, przeszło tornado i położyło tą całą wielką połać lasu.
Trąba.
E, historia była głośna, bo w tym czasie tam obozowali harcerze w tym lesie i e, część osób chyba straciła nawet życie. E, i tak to wygląda bardzo dziwnie. E, młodnik z lewej, młodnik z prawej. Cały czas idziemy takim właśnie, taką drogą wzdłuż tych młodników. No, z innych rzeczy to powoli będziemy szukać miejsca na, na nocleg. Zobaczymy, czy nam się uda znaleźć gdzieś bliżej rzeki, czy nie bardzo. No, weźmiemy co będzie. No, już jesteśmy zmęczeni, już tam. Ile mamy, Maciek? Z trzydzieści siedem? Oś...
trzydzieści siedem pięćset.
No, już ponad trzydzieści siedem kilometrów, więc no, pewnie, pewnie mój zegarek trochę więcej pokazuje.
U ciebie trzydzieści osiem pięćset.
No, jesteśmy zmęczeni, więc czas myśleć o odpoczynku. No hej. Relacja z obozowiska. Dotarliśmy po czterdziestu kilometrach. Jesteśmy praktycznie nad samą Brdą. Jeden namiot, prawie prosto rozłożony. A drugi raz, więc można wybaczyć. Tutaj drugi namiot Mateusza. Maciek stawia na, na hamak. No, jeszcze podociągam ten namiot za chwilę. Ogarniamy się, pierzemy, myjemy, jedzenie i lulu, i lulu. No. Jakbym już dzisiaj się nie odzywał, to, to do jutra. I tak wyglądamy na obozowisku. Trzech szczęśliwych gości, którzy w końcu mogli się umyć.
Trzech indywidualistów, każdy siedzi w innym kącie.
<laughs> Zjeść coś, tak. Ten się nie odzywa do nas.
Już nie, nie gadają ze sobą już.
Ten zrobił ognisko i też się nie odzywa. No, tak to wygląda.
Ja się rozbiłem jak najdalej od was.
Dzisiaj szef kuchni poleca liofile.
Aha, bef stroganoff. Razy, dwa razy.
Maciek, pokaż, jaką masz kuchenkę. To jest w ogóle magia.
Tu mam kuchenkę.
Takie coś. No.
O, i to jest mój e, pill bottle do kuchenki.
Pill bottle. Takie wynalazki. Maciek jest gadżeciarz. Kończę, bo chyba mi się gotuje woda.